Mam na imię Norbert. Interesuję się szybkimi samochodami sportowymi i także driftem. I bardzo się cieszę, że mogłem tu przyjechać, żebym wsiadł do samochodu i sprawdzić, jak oni to w ogóle jeżdżą. I bardzo dziękuję za, chłopakom za udostępnienie mi i możliwość przejazdu tymi samochodami. Chciałbym się zwrócić też do osób niepełnosprawnych, że y, jeśli macie marzenia, warto je spełniać. Naprawdę. Warto wyjść z domu i je spełniać.